Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmiku zdrapkowym. Dawno, dawno takiego nie było na moim kanale. I przychodzę ze zdrapką, o której nie miałam zielonego pojęcia, szczerze powiedziawszy, nawet ostatnimi czasy mm, mało oglądam kanały ze zdrapkami, za co Was, kochani, przepraszam. Mam nadzieję, że uda się to w jakimś najbliższym czasie nadrobić, ale no niestety e, ciężko z tym czasem. I przychodzę ze zdrapką, słuchajcie, za złotówkę Kasa King. E, tak jak mówię, dziś akurat byłam przypadkowo w kiosku i wymieniłam swoje stare zdrapki, które miałam chyba z sierpnia. E, była tam wygrana sześć złotych i sobie postanowiłam wymienić właśnie na takie zdrapeczki i oprócz tego wzięłam jeszcze sześć, także mam mm, nie sześć, przepraszam, osiem złotych miałam wygranych i jeszcze osiem wzięłam, także mam szesnaście zdrapek, czyli szesnaście złotych dzisiaj zostało przeznaczone ogólnie na mm, zdrapeczki. Czyli nie przedłużajmy i zaczynajmy drapać, słuchajcie. Zdrap pole gry, znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź, nie wiem, czy to jest fotel i wygraj dyszkę. Wygrane sumują się. Także co, pierwsze koty za płoty, zobaczymy, co też ciekawego tutaj będzie. Ja nawet nie wiem, gdzie to, słuchajcie, drapać, żeby... Aha, tutaj. Czyli mamy tak, mamy sto, mamy sto, mamy dwa, mamy dziesięć i co? I mamy koniec, tak? No niestety. Pierwsze koty za płoty. Były szanse równe, że tak powiem. Drapiemy następne. Mamy tak. Mamy piętnaście, pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć i zobaczcie, dziesięć tysięcy. No niestety. A tutaj nic nie ma więcej do zdrapywania. Jak mówię, pierwszy raz widzę tą zdrapkę i szczerze powiedziawszy, naprawdę nie wiedziałam, że taka zdrapka jest. Mamy, słuchajcie, tron i mamy już dyszkę, tak? By tak wypadało. Słuchajcie. Czyli by tak wypadało, że jest, bo widzę po literkach kontrolnych, że mamy dyszkę, czyli już mi się coś tam, słuchajcie, zwróciło, tak?
Jedziemy dalej. Zobaczymy. A, miałam tego nie zdrapywać. Co tutaj mamy? Tu już chyba będzie złotóweczka, co? Czy nie będzie? A, myślałam, że będzie. Chociaż po jednej, po złotóweczce, a tutaj niestety nie ma. Ale nic, idziemy dalej, słuchajcie. Złotóweczka, dwa złote. Ach, te dziesięć tysięcy kusi. No niestety. Pusta. Mam nadzieję, że się jakoś to rozwinie, że nie będzie tak, wiecie, tylko ta dyszka. Piątka, dwójka, piątka, dwójka i teraz piątka czy dwójka? Niestety nic. A szkoda. Jedziemy dalej. dziesięć, dwadzieścia pięć, dwa, złotóweczka, złotóweczka i piąteczka i niestety literki kontrolne również potwierdzają, że nie ma nic więcej. Kolejna zdrapeczka. Nawet przyjemnie się ją drapie, powiem Wam. dziesięć, sto, dwa, dziesięć. Niestety, znowu nic. I znowu, słuchajcie, nic. Dobrze, jeszcze mam tutaj kilka takich wydartych zdrapeczek. sto dwadzieścia pięć, dwa. O, już widzę po literkach kontrolnych, że niestety puścior. Nie ma nic. Nic nie ma. Już nie będziemy dalej drapać, bo i tak nic nie wydrapiemy. Dziesiątka, piętnastka, piętnaście. Tu coś tam. Chyba też nic, słuchajcie. Było tak pięknie i co? I tylko było. Kolejna zdrapeczka. No, te dziesięć tysięcy to faktycznie wokół krąży. Nawet nie oglądałam tych zdrapek, tak jak mówię, więc nie wiem, nie wiem, jak to tam yy, nawet wygląda, czy ktoś gdzieś tam wygrał, czy nie. Słuchajcie, i mamy złotóweczkę. Kolejna zdrapka, dwa złote, złotóweczka, złotóweczka i chyba będzie znowu złotóweczka. Tak, mamy kolejną złotóweczkę. I jeszcze cztery zdrapki zostały, słuchajcie. Złotóweczka, sto złotych, złotóweczka. No jeszcze jakaś szansa jest, ale nie ma. A tutaj nawet nie tu położyłam. Czyli mamy złotóweczkę. I zostały jeszcze trzy szanse. Słuchajcie, na coś większego. dziesięć, sto złotych, piętnaście, pięć, no i już chyba niewielka szansa.
Niestety, ale nie. I dwie ostatnie zdrapeczki zobaczymy. piętnaście złotych, dwa złote, złotóweczka. I co? I nie ma nic. I ostatnia. Może będzie szczęśliwa. piętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, pięć. I niestety. Ale nie ma nic, słuchajcie. Czyli co, moi drodzy, małe podsumowanie. Tutaj mamy dyszkę. Tutaj mamy jedenaście złotych, dwanaście złotych i trzynaście złotych. Ja wydałam szesnaście złotych, czyli jestem trzy złote na minusie. Myślę, że nie jest źle, tym bardziej, że pierwszy raz drapałam tę zdrapeczkę, więc nie jest najgorzej. No wiadomo, że mogłoby być lepiej, gdyby nie ten tron, no to faktycznie byłaby lipa. A tak zawsze coś. Ja, kochani, dziękuję Wam gorąco za oglądanie i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa!